Nie bój się robić odważnych kroków w nieznane, nawet jeśli się boisz. Czy ja boję się teraz pokazywać się w taki sposób, czesać się przed wami? No, trochę boję. Pewnie będą jakieś komentarze. Ale nieważne. Nagrywam to, ponieważ rok temu podjęłam decyzję, która była wyjściem ze strefy komfortu. Było to dla mnie bardzo trudne, ale wiedziałam jedno, że nie mogę poddać się strachowi, ale pomimo strachu iść, bo widziałam, że to jest to, czego chce ode mnie Bóg. I powiem Wam, że gdyby nie ta decyzja oraz parę innych, nie byłabym dzisiaj w tym samym miejscu. Minął rok, a ja jestem <laughs> zupełnie gdzieś indziej, gdzieś, gdzie mi się w ogóle nie śniło. Ale tam, gdzie jest posłuszeństwo, tam jest błogosławieństwo. Dlatego jeżeli wiesz o czymś, coś Bóg ci mówi, żeby robić, to bądź temu posłusznym. Zrób to, a zobaczysz, jakie to przyniesie błogosławieństwo. Jeżeli tylko wiesz, że to jest to, czego chce od ciebie Bóg, nie bój się, bo On cię przez to przeprowadzi.